Dla mnie jest symbolem zwierzęcia, które przełamało różnego rodzaju bariery. Przełamało bariery między niebem, ziemią a podziemiami, między światem żywych i umarłych.
Cześć, nazywam się Anna Zdzieszyńska i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Końska Dawka Rozwoju. Podcast ten jest o rozwoju i dla osób, które chcą się rozwijać, a konie są bohaterami historii i tłem do pytań, które mogą Ciebie zainspirować do pracy nad sobą.
Cześć, dziś historia Sleipnira. Sleipnira, który jest ośmionogim siwej maści koniem w mitologii nordyckiej. Jak to się stało, że narodził się Sleipnir? No to kilka słów takiego wprowadzenia w mitologię. Jeden z bogów właśnie nordyckich, przynajmniej zaliczany w taki poczet bogów, Loki, symbolizował ogień, oszustwa i psoty. Loki odgrywa tu strategiczną rolę, ponieważ jest ojcem Sleipnira. Bogowie dynastii Azów mieszkali w otoczonym murem Asgardzie i Asgard trzeba było odbudować i podjął się tego jeden z olbrzymów, czyli tej odbudowy podjął się jeden z olbrzymów, który pracował przy odbudowie i miał do pracy, do pomocy ogiera. Nagrodę obiecano mu, że otrzyma boginię Freję. Lokiemu nie bardzo to się podobało, ponieważ miał dar przeistaczania się w różne istoty. Przemienił się w klacz i odciągnął od pracy ogiera i dzięki temu olbrzym nie ukończył budowy i nie oddano Frei. Loki, który zamienił się w klacz, razem z tym ogierem mieli potomka, którym jest Sleipnir. Loki podarował Sleipnira Odynowi, czyli najwyższemu z bogów nordyckich, właśnie z dynastii Azów, który był bogiem wojny, był bogiem wojowników, szamanem, bóstwem mądrości, władzy, poezji i magii. No i Sleipnir był takim jego rumakiem, który służył mu bardzo wiernie. I to, co było wyjątkowe u Sleipnira, oprócz tego, że właśnie miał te 8 nóg, to on był najszybszym i najpotężniejszym wierzchowcem, który mógł podróżować pomiędzy różnymi światami, czyli do świata zmarłych mógł również wędrować. Poruszał się po ziemi, po niebie, właśnie zaglądał w podziemia, ale też mógł chodzić po wodzie. Słynął z tego, że nigdy nie zawiódł swojego pana i bardzo wiernie służył Odynowi. Sleipnir symbolizuje szybkość, moc, ale też właśnie takie podróże między światami. I dla mnie jest symbolem zwierzęcia, które przełamało różnego rodzaju bariery. Przełamało bariery między niebem, ziemią a podziemiami, między światem żywych i umarłych.
Sleipnir prowokuje do pomyślenia o różnego rodzaju barierach i myślę sobie na przykład o takich barierach związanych ze słownictwem. Ja już nie mówię z różnymi językami, które też mogą być barierą, ale czasami międzypokoleniowo jakieś słowa młodzieży są trudne dla części osób na przykład do zrozumienia i to może być jakaś bariera. Pewnie jedna z prostszych. Jak zdajemy sobie sprawę, że taka bariera występuje, to pewnie dość łatwo możemy ją pokonać. Natomiast czasami jestem świadkiem, że ludzie tak tworzą te bariery dla na przykład dodania sobie odwagi albo prestiżu. I spotykam się z takimi ludźmi, którzy na przykład zamiast powiedzieć rozmówca, mówią interlokutor. Że zamiast powiedzieć coś po ludzku, tak, żeby ktoś łatwo mógł zrozumieć, to tych słów wyszukanych używają. Myślę, że jest to bariera, która ma coś zapewnić, która ma coś pokazać i pewnie nie wynika to z takiego adekwatnego poczucia własnej wartości. Natomiast myślę sobie o różnego rodzaju też barierach w relacjach. Bardzo często spotykam się z niezrozumieniem na przykład choroby depresji. Jak ktoś nie choruje na tą chorobę, to rozumiem, że trudno jest wejść w mózg innej osoby i w 100% zrozumieć. Natomiast tak sobie czasami rozważam, że jak ktoś nie ma nogi albo ręki, no to mu współczujemy, bo tak widzimy tą niedoskonałość i w związku z tym rozumiemy, jak trudno jest żyć na przykład z kalectwem albo z jakąś inną chorobą, ale która nam się mieści w głowie. Wydaje mi się, że depresja nadal się często nie mieści w głowach i stąd takie odgradzanie się na przykład od ludzi chorych na depresję. Pewnie podobnie jak, nie wiem, widzimy zachowania autystyczne i nie staramy się ich zrozumieć, no to będziemy te bariery tworzyć. Myślę, że tych barier w dzisiejszym świecie jest sporo, związane z niepełnosprawnością i różnego rodzaju innościami, wyborami, grupami, do których się należy. Bardzo łatwo i bardzo szybko wykluczamy, bardzo szybko oceniamy. Dlatego zachęcam Cię do przemyślenia sobie tematu pokonywania barier i brania wzoru właśnie Sleipnira, który wszystkie bariery pokonywał i dla niego żadna trudność nie istniała. Oczywiście tradycyjnie mam dla Ciebie pytania rozwojowe. Po pierwsze, jakie bariery zatrzymują Cię przed realizacją celów i marzeń? Po drugie, co możesz zrobić, aby te bariery, granice pokonać? Co może być dla Ciebie Sleipnirem? I trzecie, a może tworzysz jakieś bariery, granice? Jakie? Po co? Co z tym możesz zrobić?
Dzięki za dziś. Zachęcam Cię do posłuchania wcześniejszych odcinków z legendarnymi końmi w tle. Zawsze krótko opisuję tego konia, ale najważniejsze dla mnie jest to, czy znajdziesz chwilę na zastanowienie się i odpowiedzenie sobie na pytania rozwojowe. Myślę, że jeszcze oprócz dzisiejszego, to jest 8. odcinek, jeszcze dwa będą o legendarnych koniach, a potem już wrócę do tych bardziej tradycyjnych z końmi, końmi, końmi w tle, a nie legendarnymi końmi. Cześć, zapraszam serdecznie, zapoznaj się z całą serią i mam prośbę. Poleć komuś ten podcast, komuś, kto lubi konie, kto lubi się uczyć, kto kocha rozwój, kto tak myślisz, że byłby skłonny otworzyć się na inspirację. Także zapraszam do subskrypcji mojego podcastu na YouTubie bądź na Spotify'u, ale też zapraszam, żebyś polecił chociaż jednej osobie mój podcast. Dzięki za dziś, pozdrawiam serdecznie. Cześć!